Siemanko moi drodzy, z tej strony Konanek, a dzisiaj zrobimy razem nadzór w CS-ie. Dlaczego nadzór? No cóż, jak gram sam, napotykam cheaterów. Jak gram z kimś, kto ma status prime, napotykam ich jeszcze więcej. 2-3 dni temu miałem taką sytuację, że obejrzałem 6 itemek, z czego w 5 z nich byli cheaterzy i to tacy, którzy patrzyli w ziemię i strzelali headshoty z drugiego końca mapy. Tak więc przechodząc od słów do czynów, zaczynajmy. W ogóle w komentarzach moglibyście napisać, jak często wy macie cheatera albo u siebie, albo w przeciwnej drużynie, a może cała drużyna jest złożona z cheaterów. Po prostu dajcie znać. I powiedzcie mi też, czy wy też robicie nadzory, czy nie. No nic, Daścik dwójka. W ogóle zastanawiam się czasami, bo najwięcej demek mam z Dusta 2 ostatnio, trochę więcej weszło z Office'a. Ale tak sobie myślę, czy Dust 2 nie jest mapą tylko dla cheaterów? Bo ilekroć gram na tej mapie, tak 70% rozgrywek cheaterzy. Albo jest jeden u mnie, albo u przeciwników. Najczęściej jest w drużynie przeciwnej, no ale co zrobimy? Dobra. Nie będę już tak dużo gadał. Zobaczmy, nasz pan podejrzany, ile nasz pan podejrzany ma zabić? Tylko zamknę operatora demka. No kurczę, niestety nie można wcisnąć tabulatora tak, żeby pokazał nam ilość killi. To jest wnerwiające trochę. Nasz pan podejrzany ma 15 zabić, 9 śmierci. Tutaj dobry kill z maga. Właściwie normalny, z tym, że zaraz zobaczymy, czy czasem nie mamy aimbota. No albo WH, albo czegoś podobnego. No cóż, jakby nasz pan podejrzany miał WH, to by wiedział, gdzie jest awka ta po prawej. Nasz łodzik. Wiedział o tym. No nic, dziwnie to wyglądało. Może dostał info od kolegi, który wbiegał na site. Nie wiem. Nie wiem, choć się domyślam. Zobaczmy, jeden jest na B, drugi już chyba do niego podbiega, tak. I terroryści wbijają na B. Kurczę, jakie on heady sadzi. No zobaczymy, zobaczymy.
To mógł być łut szczęścia, ale to już byłby czwarty, trzeci w krótkim czasie. Nie wiem, ja nigdy nie mam szczęścia, więc... Coś mu ten celownik trochę skacze, nie uważacie? No bo celuje koło gościa, strzela i nagle celownik najeżdża na głowę tego przeciwnika. No jest to dosyć dziwne, ale co ja tam się znam. P90. No, tym razem unlucky. No dobra, nasz pan podejrzany ma 21 zabić i 10 śmierci. Po 17 rundach. Całkiem okej statystyki, takie normalne bym powiedział. No dobra, wchodzi sobie. Co, czeka na pit. No teraz to się mu wychylił topór aż pod celownik, tak więc... Kurde, jak on dziwnie strzela. Znaczy dziwnie. Dla mnie jak ktoś jest na Overwatchu, to ma większe szanse na zostanie cheaterem. Ale z drugiej strony czasami robi się reporty osobom, które po prostu lepiej grają, bo uważa się, że to jest niemożliwe. W momencie, w którym jest się Gold Nową 4. Nie pytajcie, skąd to wiem. Wiem to z autopsji. <laughs> Tak, jeden wchodzi od tuneli z dołu i to jest pierwsza runda, w której nasz pan podejrzany patrzył tunele. W której ktokolwiek patrzył tunele. No. Może tak wyszło. Może tak miało być. No nigdy nie wiadomo. Ta awka zaraz wychyli. No i pan podejrzany headshot za headshotem. Kurczę. Nie chcę człowieka mieć na sumieniu. Ale niestety, niestety wygląda to... Było parę takich sytuacji, gdzie ten celownik trochę za bardzo schodził według mnie na głowę przeciwnika, no ale zobaczymy dalej. Tutaj antyterroryści próbują we dwójkę dalej, już którąś rundę z rzędu. Dobiega do nich trzeci kolega. No i niestety zostali we dwóch, ale jest sytuacja 2 na 2 na sajcie B. Z tym, że jeszcze dwóch kolejnych CT-ków dobiega z tuneli, już jest 4 na 1. No i pan podejrzany jak to rozegra. 2 kile zdobył. W taki sposób.
Co jeszcze jest ciekawe, to to, że w ogóle nie ma skinów do broni, a jak się jest początkującym graczem, no to raczej się nie ma żadnego skina, przynajmniej nie, jeżeli się cheatuje też, to w razie ewentualnego złapania po co byłoby tracić skin, tak? Zwłaszcza, że rzeczy, których nie możemy dotknąć, są warte więcej niż te, których możemy dotknąć. Celownik obok i najeżdża na głowę. Tylko w momencie strzału najeżdża na tą głowę. No, tu niestety się nie udało naszemu panu podejrzanemu. Jestem tak na 70% przekonany, że ma aimbota. Ale to dalej nie 100%. Tutaj mamy trzech antyterrorystów na longu. Jeden cofa na side, dwóch obserwuje drzwi. Oni już muszą podejrzewać, że idzie tutaj nasz pan podejrzany, ale nasz pan podejrzany rotuje na środek i prawdopodobnie będzie biegł na B, ponieważ zobaczył, że z tyłu tutaj jego kolegę z respa ściągnął cetek, ale już został wyjaśniony, jeżeli można to tak nazwać. No i dobrze, jest teraz trzech terrorystów na B. Nasz pan podejrzany próbuje podłożyć bombę. Łodzik próbuje tutaj ze środka coś ugrać, coś postrzelać, natomiast nasz kolega wieloryb jest dopiero na Titaniku. Co prawda zbliża się w dość szybkim tempie, ale będzie czekała na niego Lilia. Tutaj pan podejrzany zdobył kolejnego fraga headshotem. Co ja mam zrobić? No, do końca nie jestem pewien, czy nasz pan podejrzany był czysty, czy miał haksy. Wspomaganie celowanie bym dał na oczywiste ponad wszelką wątpliwość, natomiast inne bym odznaczył, bo nie jestem tego pewien. Tutaj najbardziej mi podchodzi wspomaganie celowania i... Kurczę, no... Tak sobie myślę, że tak będzie ok. No dobra, słuchajcie. Taki szybciutki overwatchik jeden. Ja myślę, żebyśmy to zrobili tak. Jeżeli chcecie mieć jeden overwatch na jeden filmik, dajcie znać. Jeżeli nie, dajcie znać. Jeżeli chcielibyście więcej, to oczywiście ja bardzo chętnie. Jeżeli byście chcieli mniej, co będzie ciężkie, to też oczywiście. Jako że są to jedne z moich pierwszych filmików na YouTubie, to dajcie znać, jak odbieracie mój głos, czy mam mówić głośniej, czy ciszej, ale zdaje mi się, że teraz jest ok. Co innego w filmiku ze Strange, tam może być troszkę za cicho, wiem, przepraszam, <laughs> ale nie będę darł ryja. W każdym razie, to byłem ja, Konanek i do następnego. Dzięki.